I progresja nie jest wróżeniem z fusów. To jest dialog z własną podświadomością, a podświadomość wie więcej, niż świadomy umysł potrafi ogarnąć. Nie będę cię wprowadzał w trans w tych sesjach, ani prowadził przez schody czy drzwi. Zamiast tego będziemy opowiadać historię. Pokażę ci przykłady, zbudujemy obrazy, które sam możesz przenieść do swojego życia. W kolejnych odcinkach będziemy eksplorować przyszłość w różnych wymiarach, od codziennych marzeń po dalekie wizje. A dziś chciałem tylko otworzyć Twoją wyobraźnię. Pokazać Ci, że takie podróże są możliwe. I chciałbym, żebyś po tym odcinku zadał albo zadała sobie jedno pytanie. Co by było, gdybym pozwolił albo pozwoliła sobie zobaczyć przyszłość, w której naprawdę jestem szczęśliwy albo szczęśliwa? Zastanów się nad tym. Bo właśnie od tego zaczyna się progresja. Od zgody, aby zajrzeć dalej.